<laughs> Wiem, że są tacy, których drażnię. No po to właśnie robię te rolki, żeby zasiać zwątpienie co do przekonań, nakłonić do szukania własnej drogi. Wcale nie muszę mieć racji w tym, co mówię. Dzielę się moimi refleksjami po to, żebyście pozwolili sobie na znalezienie własnej prawdy o rzeczywistości. Twoja prawda jest najważniejsza. <laughs> Nie wierz mi na słowo. <laughs> Nie cierpię słowo wiara. Doświadczaj życia i w ten sposób stwórz swoją prawdę. Jeśli odrzucisz moją prawdę, wspaniale. Szukaj gdzie indziej perełek do swojego naszyjnika wiedzy, bo te perełki na pewno gdzieś są.